Jeśli w tym roku Twoim celem jest uzdrowić relacje z jedzeniem, skończyć z błędnym kołem restrykcji i napadów objadania się oraz w końcu prawdziwie zadbać o siebie, swoje ciało i jedzenie, świetnie trafiłaś. W tym odcinku przedstawię Ci trzy kroki, by zbudować zdrową relację z jedzeniem. Po pierwsze, zadbałabym o fundamenty. Przede wszystkim zastanowiłabym się, czy ja tak naprawdę odpowiednio odżywiam swój organizm. Bardzo często jest tak, że chcesz wprowadzać jakieś zmiany i ograniczenia, tak naprawdę nie mając wystarczającej ilości energii w diecie. Mówię to szczególnie do osób, które są weteranami diet. Bardzo możliwe, że w Twoim odżywianiu po prostu na co dzień nie ma wystarczającej ilości energii oraz składników odżywczych, a to może przyczyniać się do tego, że występują u Ciebie ekstremalne zachowania żywieniowe, napady objadania, wieczorne przejadanie się, bardzo rozregulowany sposób żywienia, a to z kolei prowadzi do niezdrowej relacji z jedzeniem. Skup się na tym, by jeść kilka odżywczych posiłków dziennie, by mieć w swoim odżywianiu jakieś przekąski, które są tak bardzo demonizowane bez większego powodu. Zadbaj o to, by w większości przypadków Twoje posiłki były zbilansowane, zróżnicowane, by miały w sobie białko, tłuszcze, węglowodany, błonnik, by były tam warzywa, owoce. Te rzeczy mogą wydać Ci się bardzo podstawowe, ale często skupiając się na tych detalach, zapominamy o fundamentach. Bardzo ważny będzie tutaj też sen i regeneracja. Zadbaj o to, by mieć w swoim życiu odpowiednią ilość snu. To wpływa na wszystkie aspekty Twojego życia. Będzie to wpływało na Twoją relację z jedzeniem, będzie to wpływało na Twoje relacje z ludźmi, na relacje ze sobą, na poziom swojego zmęczenia, na to, jak będzie Ci się trenowało, jak będzie Ci się funkcjonowało. Więc jest to jedna niesamowicie istotna rzecz, która będzie miała wpływ na wszelkie obszary Twojego życia i będzie też wpływała na to, jaką jakość będą miały te obszary, a więc na to, jaką jakość będzie miało Twoje życie. Zadbajmy o higienę snu. Wyłącz telefon przed spaniem, zasypiaj bez ekranu telewizora czy komputera, na którym masz odpalony serial. Zadbaj o to, by wprowadzić do swojego życia jakąś wieczorną rutynę, która będzie przygotowywała Twój organizm na to, że zaraz idziemy spać. Unikaj też kofeiny późnym popołudniem czy wieczorem, bo ta kofeina będzie utrzymywała się w Twoim organizmie i nawet jeśli potrafisz zasnąć, to ten sen nie będzie tak wysokiej jakości. To samo z alkoholem. Wiele osób mówi, że lepiej im się zasypia po na przykład kieliszku wina czy po piwie, jednak ten sen jest o wiele gorszej jakości. Co z tego, że szybciej zaśniesz, jeśli ten sen nie będzie wysokiej jakości, nie zregeneruje Twojego organizmu i nie sprawi, że będziesz wypoczęta następnego dnia. Kolejna kwestia to aktywność fizyczna. Czy regularnie się ruszasz, czy chodzisz na spacery, czy jesteś aktywna. Nie musisz mieć siedmiu treningów w tygodniu, by być osobą aktywną fizycznie i dbać o sport w swoim życiu.
Jednak nie oszukujmy się, sport i to, czy się ruszasz w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, będzie również miało wpływ na to, jak śpisz, na to, jak radzisz sobie ze stresem, na to, jak wygląda Twoje życie, ile masz energii. To też będzie się przekładało na to, jakie wybory żywieniowe dokonujesz, więc tutaj też jest to aspekt, o który warto zadbać. I to, co jeszcze powiem w następnym punkcie, pamiętaj, że wystarczy, że będziesz coś robiła. Nie musi być idealnie, nie musi być perfekcyjnie, ale ważne, aby jednak dbać o ten fundament. Ważna będzie też tutaj regulacja stresu. Być może pomogą Ci praktyki uważnościowe, medytacja, być może asertywność i dbanie o swoje granice. Może to są te aspekty, nad którymi chciałabyś też popracować w tym nowym nadchodzącym roku, aby sprawić, że w konsekwencji zadbania o te podstawy i całokształt Twojego życia, relacja z jedzeniem również się poprawi. Ważne będą też relacje społeczne. To, czy masz w swoim życiu jakieś bliskie, wspierające, zdrowe relacje, czy masz wsparcie, czy masz przyjaciół. To również będzie wpływało na to, jak wygląda całokształt Twojego życia i jak będzie wyglądała Twoja relacja z jedzeniem. Bo tutaj pamiętajmy o tym, że nie jest tak, że mamy jedną rzecz, która rozwiąże ten problem. Jedną rzecz, która sprawi, że będziesz się zdrowo odżywiać, będziesz miała zdrową relację z jedzeniem, nie będziesz myśleć o jedzeniu dwadzieścia cztery godziny na dobę, przestaniesz się objadać, nie będziesz zajadać stresu, nie będziesz wpadać w koła objadania się i restrykcji, nie będziesz co chwilę czuła potrzeby, aby wchodzić na restrykcyjne diety. To jest naprawdę szerokie zagadnienie i bardzo wieloaspektowe, które trzeba ugryźć od różnych stron. Druga rzecz, którą zrobiłabym, jeśli chciałabym zbudować zdrową relację z jedzeniem, to pozbyłabym się zero-jedynkowego podejścia, bo to ono bardzo, bardzo często sprawia, że nie jesteś w stanie zrobić kroku naprzód. Pamiętaj, że nie da się być perfekcyjnym. I ja wiem, że bardzo wiele osób, być może ty, masz w sobie rys perfekcjonisty, rys perfekcjonistki i chcesz być nieskazitelna, idealna, taka porządna, prawidłowa, robić wszystko dobrze. Dokładnie znam to z własnego życia. Jednak by uzdrowić relację z jedzeniem, musisz zrozumieć, że wcale nie musi być idealnie, aby było dobrze. Że twoje odżywianie nie musi być nieskazitelne, by było odżywcze, satysfakcjonujące, by dawało ci energię, radość z życia, by pozytywnie wpływało na twoje zdrowie. Tym bardziej, że zobacz, jak wygląda twoja relacja z jedzeniem teraz. Jak to wpływa na wybory żywieniowe, które podejmujesz? Czy przypadkiem nie jest tak, że po okresach idealnego, książkowego odżywiania rzucasz się na jedzenie? Czy nie jest tak, że powoduje to w twoim życiu więcej stresu i napięcia?
Czy nie jest tak, że przez to zero-jedynkowe podejście masz tylko zrywy, w których skupiasz się na treningu i diecie, a potem przez dłuższy okres jesteś w dołku, objadasz się, źle się ze sobą czujesz i uważasz, że jesteś beznadziejna oraz brak ci samodyscypliny, bo nie potrafisz utrzymać tego reżimu dietetyczno-treningowego przez dłuższy okres? Nie musi tak być. Nie musi być perfekcyjnie. I to, co powiedziałam we wcześniejszym punkcie, jeśli chcesz na przykład zacząć ćwiczyć, zapisz się na zajęcia, które sprawiają ci radość raz, dwa razy w tygodniu, a nie codziennie. Te małe kroczki wykonywane dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu przynoszą ci o wiele większe korzyści w długim okresie niż te zrywy, które zazwyczaj kończą się po prostu porażką. Aby pozbyć się zero-jedynkowego podejścia, nie demonizowałabym też jedzenia. Nie dzieliłabym go w swojej głowie na dobre i złe. A jeśli już to robię, to bardzo starałabym się wypracować to, aby przestać dzielić i kategoryzować jedzenie jako dobre albo złe. Dlatego, że to też przekłada się na to, jak ty moralnie podchodzisz do tego jedzenia i jak ty myślisz o sobie, gdy jesz to jedzenie. Czy w twojej głowie pojawia się poczucie winy i wyrzuty sumienia, gdy zjesz batonika? Gdy zjesz pizzę? Jeśli odpowiedź na to pytanie brzmi tak, to jest tak właśnie dlatego, że nadajesz łatki temu jedzeniu. Dzielisz je na produkty zakazane i przyzwolone, dobre i złe. A to sprawia, że twoja relacja z jedzeniem nie będzie zdrowa, bo będziesz utożsamiała to, co jesz, z tym, jakim człowiekiem jesteś. A jeśli jesteś na przykład osobą, która dopiero zaczyna swoją drogę ze zdrowym odżywianiem, z dbaniem o siebie, swoje ciało i chce zrobić to w sposób, który będzie korzystny nie tylko dla twojego zdrowia fizycznego, ale też dla zdrowia psychicznego, to tutaj dla ciebie mam wskazówkę, aby skupić się na tym, co możesz dodać do swojego życia i swojej codzienności, a nie na tym, jak dużo musisz stracić i wykluczyć. Takie podejście sprawi, że nie będziesz miała negatywnych skojarzeń związanych z mindsetem niedoboru, niedostatku, tego, że musisz z czegoś zrezygnować, co wiąże się z cierpieniem. Zamiast tego koncentrujesz się na pozytywach i na tym, co dobrego możesz wnieść do swojego życia. I tutaj zamiast skupiać się na tym, że od dzisiaj przechodzisz na dietę, wykluczasz słodycze i w ogóle nie będziesz już jadła ich jako swoje przekąski, a dotychczas robiłaś to codziennie, skup się na tym, aby jeść więcej owoców i warzyw na swoje przekąski, by były one dla ciebie dostępne w domu, byś pokroiła je sobie w słupki i by czekały na ciebie w lodówce, gdy będziesz chciała po coś sięgnąć.
Eliminacja słodyczy wprowadzi tylko poczucie niedoboru i doprowadzi do tego, że będziesz o nich myślała nieustannie, bo będą zakazane. Jednak wprowadzenie tej prozdrowotnej praktyki i wzbogacenie swojej dotychczasowej diety, rozumianej jako sposób odżywiania, a nie tutaj jako um, bardzo eliminacyjny sposób na redukcję masy ciała, um, spowoduje, że będzie ona dla ciebie przyjemniejsza, że ty będziesz czuła się lepiej, że nie będzie dla ciebie to czymś trudnym do utrzymania. Nie będziesz też obsesyjnie myśleć o jedzeniu, co sprawi, że naturalnie twoja relacja z jedzeniem będzie o wiele lepsza. Jeśli zauważasz, że pijesz bardzo dużo słodzonych napojów, to nie skupiaj się na tym, by od dzisiaj w ogóle nie pić już tych napojów, tylko być może skup się na tym, aby pić więcej wody czy niesłodzonej herbaty. Zamiast zakazywać sobie jedzenia na mieście czy zamawiania czegoś do domu albo kupowania gotowych posiłków, skup się na tym, by odkrywać więcej nowych, pysznych, odżywczych przepisów na posiłki, które w prosty i szybki sposób możesz sobie przygotować. Jeśli zajadasz emocje i jesz pod wpływem stresu, skup się na tym, aby do swojego życia wprowadzać więcej praktyk uważności, więcej sposobów na przeżywanie emocji i radzenie sobie z nimi bez udziału jedzenia, a nie na tym, aby fokusować się, że jeśli będziesz zestresowana, to masz zakaz jedzenia ciastek, chipsów czy czegokolwiek, po co sięgasz w takich sytuacjach. Trzeci krok, który bym zrobiła, to pracowałabym nad relacją z jedzeniem, a nie nad zmianą swojej masy ciała. Jeśli jesteś osobą, która od dawna się odchudza, która ma trudną relację z jedzeniem, zaburzoną relację z jedzeniem, która ciągle jest na jakichś dietach albo się objada, możesz myśleć, że problemem w twoim przypadku jest jedzenie. Chcesz prowadzić idealny jadłospis, być na idealnej diecie, która pozwoli ci poradzić sobie z problemami, z którymi się zmagasz. Jednak zobacz, ile razy cię to zawiodło. Czy którakolwiek z tych diet, czy którykolwiek z tych jadłospisów sprawił, że twoja relacja z jedzeniem się magicznie uzdrowiła? Że przestałaś się objadać? Że nie myślałaś o jedzeniu nieustannie? Czy podczas świąt albo jakiejś uroczystości nie jadłaś za pięć osób? Czy ta magiczna dieta sprawiła, że wiesz, jak jeść, gdy jesteś na wakacjach, albo nie odczuwasz wyrzutów sumienia czy poczucia winy związanych z jedzeniem? No właśnie. Jest to spowodowane tym, że twoim problemem wcale nie jest jedzenie. Twoim problemem jest relacja, jaką masz z tym jedzeniem.
Bardzo możliwe, że Ty doskonale wiesz, jak powinna wyglądać Twoja dieta, jak powinien być skomponowany Twój jadłospis, żeby był odżywczy. W małym paluszku masz zasady zdrowego odżywiania, wiesz, ile dane produkty mają kalorii, jakie mają makroskładniki. Jednak informacje i wiedza to jedno, a to, jaka jest Twoja sytuacja, jak pracuje Twój organizm i Twoja psychika przede wszystkim, to jest coś zupełnie innego. Dlatego właśnie skupiłabym się tutaj na, po pierwsze, procesie uzdrawiania relacji z jedzeniem, jeśli jesteś osobą, która ma niezdrową relację z jedzeniem, a jeśli jesteś osobą, która po prostu chce zacząć w nieco bardziej zdrowy sposób się odżywiać, to skupiłabym się na procesie budowania prozdrowotnych nawyków, prozdrowotnych zachowań żywieniowych, budowania zdrowej relacji ze sportem, ze swoim ciałem, a nie na rezultatach, jakie chcesz osiągnąć. Jeśli słuchasz tego podcastu dlatego, że chcesz schudnąć i to jest twój jedyny cel, to nie jest to podcast dla ciebie. Nie trać swojego czasu i idź do kogoś, kto da ci ułożony jadłospis diety redukcyjnej i wtedy stracisz kilogramy. Jednak jeśli chcesz zbudować zdrową, długotrwałą relację z jedzeniem, ze sportem, ze swoim ciałem, nauczyć się słuchać swojego ciała i sygnałów, które ci wysyła, jeść intuicyjnie, bez liczenia kalorii, bez obsesji na punkcie jedzenia, bez poczucia winy, bez myśli o jedzeniu dwadzieścia cztery na dobę, to skupienie się na relacji z jedzeniem i skupienie się na procesie, a nie na rezultatach i konkretnych celach wagowych, sylwetkowych, które chcesz osiągnąć, będzie drogą, która ci na to pozwoli. Skupiłabym się na inwestycji w długofalowe zdrowie i dobre samopoczucie, a nie na osiągnięciu krótkotrwałych rezultatów, które mogą spowodować, że stracisz zdrowie, okres, chęci do życia, relacje, bo przestaniesz wychodzić ze znajomymi, dlatego że twoja dieta jest tak bardzo restrykcyjna i nie możesz nic zjeść. I co z tego, że schudniesz te kilka kilogramów, jeśli po czasie stosowania diety nie będziesz już wiedziała, jak masz się odżywiać na co dzień, czego potrzebuje twoje ciało. Przez to, że przez tyle czasu byłaś na restrykcyjnej diecie, to pojawią się u ciebie napady objadania i wrócisz do tej samej wagi, którą miałaś przed odchudzaniem, albo nawet do wagi, która jest wyższa. Jednak gdy zaczniesz pracę u podstaw, jeśli znajdziesz przyczynę, dlaczego tak właściwie się objadasz, dlaczego wpadasz w koło restrykcji i przejadania się, dlaczego ty tak właściwie co tydzień zaczynasz nową dietę, dlaczego uważasz, że musisz się odchudzać, Jeśli zrobisz taką autoanalizę, jeśli zrozumiesz, jak ty funkcjonujesz, jakie schematy u ciebie zadziałały, jakie masz przekonania o sobie, o jedzeniu, co sprawia, że zachowujesz się w dany sposób, że podejmujesz dane decyzje, dopiero to rozwiąże twoje problemy. To jest trochę tak jak z bałaganem w pokoju. Jeśli kiedyś jako dziecko zdarzyło ci się zamiast faktycznie posprzątać swój pokój, wrzucić wszystkie ubrania, zabawki i inne rzeczy, które się w nim znajdowały pod łóżko, tak by przez chwilę było czysto, to dobrze wiesz, że to nie rozwiązało twojego problemu. Bardzo możliwe, że wręcz pogorszyło sytuację, bo rodzice, odkrywając twój niecny plan, byli na ciebie zdenerwowani i kazali ci tak czy siak posprzątać. Tak samo jest z traktowaniem diety i odchudzania jako plaster na swoje rany, jako coś, co zwiększy twoją pewność siebie, naprawi twoje relacje, twoje życie i sprawi, że wszystko będzie piękne. Jeśli w tym roku chcesz lepiej poznać siebie i swoje ciało, nauczyć się w końcu słuchać sygnałów, które wysyła ci twój organizm, nauczyć się je interpretować i na nie odpowiadać, to jestem tu, by ci w tym pomóc. Zastosuj te kroki i zobacz, jak bardzo zmieni się twoja relacja z jedzeniem. Zobacz, jak zupełnie inaczej może ona wyglądać, jak zupełnie inaczej może wyglądać dzięki temu twoje życie. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, będzie mi bardzo miło, jeśli go udostępnisz. Niech inni też wiedzą, co mogą zrobić, by zbudować zdrową relację z jedzeniem w tym nadchodzącym roku oraz zaobserwuj ten podcast, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych treści związanych z intuicyjnym odżywianiem oraz budowaniem zdrowej relacji z jedzeniem. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia. Cześć!